Czyrna. Szczyrk. Szczyrk Mountain Resort. Nie przypomina, co? Pewnie wielu z Was kojarzy się to miejsce raczej ze starymi czasami, kiedy tutaj była dolna stacja dwóch orczyków, tam dalej była dolna stacja kolejnych dwóch orczyków, tu były kasy, a tu była restauracja, szumnie powiedziane, w której można było coś zjeść, a dzisiaj? A dzisiaj obok jest tylko Maxiland. Ale to się zmieni. Ale to się zmieni, ponieważ w najbliższych latach będą nowe inwestycje. Zapowiadane od kilku sezonów inwestycje w końcu mają szansę na realizację. Powstaną nowe kanapy, zmodernizowane zostaną trasy narciarskie, zmodernizowany zostanie czy powstanie przy tych trasach system naśnieżania. Które, gdzie, co i jak, w tym filmie właśnie to Wam wszystko opowiem. A przede wszystkim rozwieję wiele plotek i wątpliwości, jakie powstały przez te ostatnie lata, od dokładnie roku 2017, kiedy zdarzyła się w Szczyrku rewolucja. Dobrze, dobrze, widać mnie, słychać mnie. <laughs> Cieszę się. Słuchajcie, dwa słowa historii. Dzisiaj mamy Szczyrk Mountain Resort, ale w 1966, porządny rocznik, powstał tutaj pierwszy orczyk. Powstał tutaj pierwszy orczyk, który wywoził narciarzy stąd w kierunku Młaki. To były początki. Potem się to wszystko oczywiście rozwijało. Wielu z Was zna historię Szczyrku, czy słyszało o historii Szczyrku, czy Szczyrkowskiego Ośrodka Narciarskiego. Było blokowanie tras przez właścicieli, były protesty, były potem protesty ludzi, którzy protestowali przeciwko protestującym. Ogólnie rzecz biorąc, dużo, dużo zamieszania i nagle w 2014 roku, w marcu 2014 roku, pamiętam dokładnie, gruchnęła wiadomość, że firma tmr, Tatry Mountain Resorts ze Słowacji, będąca właścicielem Jasnej, będąca właścicielem wysokich ośrodka narciarskiego w wysokich, czy ośrodków narciarskich w Wysokich Tatrach, Postanowiła tutaj zainwestować. Postanowiła zainwestować grube miliony euro, aby ze Szczyrkowskiego Ośrodka Narciarskiego zrobić ośrodek na miarę naszych czasów. Była połowa marca 2014 roku, kiedy odbyła się pierwsza konferencja prasowa zorganizowana przez Tatry Mountain Resort. Było to w hotelu Klimczok i tam oficjalnie oznajmiono prasie, że takie połączenie, czy inaczej, że taka inwestycja tutaj będzie, że TMR przejmuje 90 chyba 7% udziałów w spółce Szczyrkowski Ośrodek Narciarski i będzie tutaj inwestować grube miliony. Ważna jeszcze jedna informacja, bo właśnie wtedy na tej konferencji był też pan Grzegorz Kotowicz, który wtedy pełnił funkcję dyrektora COS-u, czyli ośrodka czy organizacji odpowiedzialnej za Skrzyczne, które jest za mną. Może tak obrócę trochę kamerę, proszę bardzo. I zadeklarował chęć współpracy z TMR-em. Był to początek rozwoju Szczyrku, był to początek wspólnego karnetu między ośrodkami tutaj w Szczyrku, do których później jeszcze dołączyła Beskid Sport Arena. Tak to się wszystko zaczęło. A później? A później były 3 lata ciszy. 3 lata ciszy i w 2017 roku ruszyły prace. Wiosną 2017 roku ruszyły prace na taką skalę, której ja nie pamiętam, żeby gdzieś tak szybko i tak wiele budowano. To był naprawdę ewenement na skalę chyba światową nawet, no na europejską na pewno, kiedy zmodernizowano większość tras narciarskich tutaj w ośrodku narciarskim, kiedy wybudowano gondolę, kiedy wybudowano 3 koleje krzesełkowe i kiedy wybudowano największy w naszej części Europy zbiornik na wodę do sztucznego naśnieżania. I od tego czasu niestety cisza. Mamy rok 2022, tam był rok 2017. 5 lat minęło i w Szczyrk Mountain Resort można powiedzieć, że niewiele się zmieniło. W związku z tym, że przez ten czas narosło wiele plotek, różnych teorii spiskowych, postanowiłem się przyjrzeć sprawie, dowiedzieć się u źródła, jakie są plany inwestycyjne i co faktycznie będzie budowane w Szczyrku, bo w sieci pojawiło się dużo różnych spekulacji, dużo informacji, jest ogólnie bałagan i dezinformacja. Ktoś gdzieś coś słyszał, ktoś komuś coś powiedział i to wcale tak nie jest. Dlatego postanowiłem pojechać do Jasnej, gdzie udało mi się spotkać z prezesem firmy tmr z panem Igorem Ratajem, jest to też jeden z współwłaścicieli. A tutaj w Szczyrku umówiłem się na spotkanie z panem Grzegorzem Przybyłą, który dokładnie powiedział mi o tym, co faktycznie może być wybudowane w najbliższych latach, a co na pewno nie będzie, co jest tylko plotką. Kończąc już ten przydługi rys <laughs> historyczny, ale musiałem to powiedzieć, żebyście wiedzieli, co jest grane, bo pewnie wiele osób nie śledzi dokładnie historii Szczyrku i tego, co tutaj się działo. Zapraszam Was w pierwsze miejsce, gdzie powstanie nowa kolej, gdzie zostaną zmodernizowane trasy, gdzie powstanie sztuczne naśnieżanie. Zapraszam Was na Wierch Pośredni. Górna stacja kolei z Soliska na Wierch Pośredni z 650 metrów nad poziomem morza wywozi nas sześcioosobowymi krzesełkami na 1000 metrów nad poziom morza. Dlaczego tu jestem? Dlaczego przyjechałem na słynne Juliany? Ponieważ tutaj mam nadzieję, że w ciągu 2 lat, być może już w przyszłym roku, stanie górna stacja nowej kolei. Nowej kolei, która będzie jedyną i pierwszą tego typu w Polsce. Jaka to będzie, już Wam wszystko opowiem. To tutaj prawdopodobnie, no jeszcze może kawałek dalej, być może już w przyszłym sezonie narciarskim wysiądziemy z nowej ośmioosobowej kanapy firmy Leitner. Dlaczego ośmioosobowej i dlaczego firmy Leitner? Ośmioosobowa, ponieważ mamy tutaj do dyspozycji kilka wariantów zjazdów. Mamy tu tak naprawdę 3 trasy, którymi możemy dojechać do dolnej stacji i taka przepustowość jak najbardziej będzie tutaj wskazana. Dlaczego firma Leitner? No moim zdaniem to jest naturalny wybór, ponieważ wszystkie pozostałe koleje, które tutaj mamy, czyli gondole i krzesła, są także firmy Leitner. Więc z punktu widzenia serwisowego, obsługi i tak dalej, jest to jak najbardziej naturalny wybór. Ja teraz znajduję się w miejscu, gdzie prawdopodobnie będzie górny peron nowej kanapy. Zobaczmy, jakie trasy <laughs> będzie obsługiwała. Co my tutaj mamy? Jakaś tablica leży. Wierch pośredni 1000 metrów nad poziomem morza. Mamy tu trasy 8, 9, dziesiątkę i 11. Takimi trasami możemy zjechać w dół, na razie do soliska, do kanapy tej sześcioosobowej z niebieskimi osłonami. Natomiast całkiem możliwe, że w przyszłym sezonie będziemy mogli tutaj dojechać do kanapy ośmioosobowej. Będzie ona dokładnie biegła w śladzie starych orczyków, jakie tutaj były. Tu była górna stacja, orczyki są rozebrane, zostało tylko i wyłącznie budynek.
Ale co dalej ze trasami? Przecież jak postawimy tutaj ośmioosobową kanapę, wiadomo, że będzie o bardzo dużej przepustowości. Gdzie jeździć? Czy tylko na trasie numer 10? Nie. Założenie jest takie, aby w trakcie budowy tej nowej kanapy przygotować także inne warianty zjazdów. Osoby, które tutaj jeździły na nartach, wiedzą, że tutaj na Julianach można pojeździć nie tylko trasą numer 10, nie tylko z tamtej strony trasami, ale także były takie przejazdy przez środek tego terenu, tych łąk, tej hali. I te trasy także będą przygotowane dla narciarzy. Rozwidlenie tras. Po mojej lewej stronie niebieska ósemka i dalej przejazd na Golgotę, a za mną trasy numer 9. Trasy numer 9, które aktualnie, czyli jeszcze w tym sezonie, są trasami takimi nieprzygotowywanymi. Natomiast ja <laughs> pamiętam, kiedy po tych trasach można było jeździć w warunkach, powiedzmy sobie, bardzo spartańskich. Ale wraz z budową nowej ośmioosobowej kanapy te trasy zostaną przygotowane, zostaną wyrównane, poszerzone, przygotowane zostanie naśnieżanie w ten sposób, aby wygodnie nimi zjeżdżało się w kierunku dolnej stacji lub dalej w kierunku Soliska. Dolna stacja podwójnego orczyka. Jeszcze w 2000, którym to? 14, 15, 16 roku korzystaliśmy tutaj z dobrodziejstw tego orczyka. Teraz już został rozebrany. Ja przypomnę, w 2017 roku zostały otwarte nowe kanapy i gondola. I od tego czasu tutaj ten ruch jest taki troszeczkę ograniczony. Mówię o ruchu wyjazdowym do góry, bo możemy tylko korzystać z niebieskiej sześcioosobowej kanapy. Jak wszystko dobrze pójdzie, jak wszystko się dobrze ułoży, to być może już za rok będę Wam tutaj relacjonował budowę nowej kanapy. O tej porze roku już powinny stać słupy, powinna stać dolna i górna stacja. Być może już jakaś kanapa będzie testowana, cały system, cały mechanizm wywożenia kanap będzie już testowany. Oby. Ośmioosobowa kanapa będzie przewozić narciarzy na trasy 10, na trasę 8, ale także na trasy, na dwa warianty trasy numer 9. Zostały nam tutaj jeszcze dwie kultowe trasy w Starym Szczyrkowskim. Chyba wiecie, o co chodzi. Zapraszam Was na Golgotę. Solisko. Miejsce, w którym orczyki zostały zastąpione przez dwie nowoczesne sześcioosobowe kanapy. Jedna wywozi na wierch pośredni, niebieska, a druga w kierunku hali skrzyczeńskiej, właściwie na halę skrzyczeńską, żółta. Ale wspinam się tu dla kultowej trasy, dla Golgoty.
Za mną Golgota. Kultowa trasa. To tutaj osoby, którym wydawało się, że potrafią jeździć, szybko były weryfikowane przez ten stok. To tutaj za dawnych czasów były muldy po pas. To tutaj przyjeżdżaliśmy wieczorem na jazdę nocną, bo tylko ten stok w okolicy był oświetlony. Kultowa do Golgota od 2017 roku trochę podupadła. Niestety jest tu zrobione naśnieżanie, ale to, że jest wąska, to, że nie zawsze była naśnieżona przed sezonem, spowodowało, że no jej dawne lata świetności troszkę przeminęły. Ale jeżeli powstanie ośmioosobowa kanapa na wierch pośredni, równocześnie z przebudową tras 9 czy trasy 9 z dwoma wariantami, zostanie także zmodernizowana Golgota. Nareszcie zostanie przede wszystkim poszerzona. Zostanie poszerzona o odcinek lasu między aktualną trasą a starym orczykiem. Osoby, które tutaj jeździły, na pewno wiedzą, ten orczyk już jest praktycznie zarośnięty, ale można zaryzykować stwierdzenie, że Golgota zostanie poszerzona dwukrotnie. Super, super. O, krzesło działa na halę. Może sobie wyjadę? Może bym sobie wyjechał, ponieważ jeszcze jest jedna trasa, na której planowane są zmiany. Domyślacie się, która? Zabieram Was, chodźcie. Jeżeli dobrze wszystko pójdzie, to być może już za 2 lata powstanie w tym miejscu sześcioosobowa kanapa. Tutaj dokładnie będzie górna stacja, w tym miejscu, gdzie kiedyś był podwójny orczyk. Kanapa ma być wytyczona wzdłuż śladu tego orczyka, a dolna stacja oczywiście znajdzie się koło parkingu w Czyrnej. Ale to nie jedyna inwestycja, jaka będzie tutaj poczyniona. Pozwolę sobie zrobić tak i proszę bardzo. Za mną kultowa trasa. Jedyna czarna trasa w Szczyrk Mountain Resort, Bieńkula. Bieńkula być może dostanie swoje drugie życie. Mówię być może, bo wiadomo, jak to u nas ze wszystkim jest, wiadomo, jaka jest sytuacja. Bardzo trzymam kciuki za to, żeby to wszystko się udało, żebyśmy, powiedzmy sobie, w przeciągu 2 sezonów, żebym za 2 lata mógł zdawać Wam relacje z tego miejsca, jak to tutaj powstaje nowoczesne naśnieżanie, jak ta trasa, kultowa trasa, jedyna czarna, jak już wcześniej powiedziałem, w Szczyrkowskim czy w Szczyrk Mountain Resort, zostaje przywrócona do swojej dawnej świetności. Oczywiście parę osób będzie zawiedzionych, ponieważ nawet ja miałem taką możliwość, żeby tutaj pojeździć trochę freeride'u, bo trasa, jak widzicie, jest bardzo dobrze przygotowana, nie ma tu żadnych wiatrołomów, pod tym względem jest bezpieczna i kiedy w Szczyrku sypnęło i to tak zdrowo, to tutaj był po prostu genialny freeride. I parę osób z łezką w oku wspomina te dni, kiedy wyjeżdżało tutaj, ludzie, że tak powiem, tłoczyli się na przygotowanych trasach, a oni tutaj jechali po dziewiczym śniegu. Natomiast jeżeli powstanie tutaj nowa kanapa, to o tym, żeby tutaj jeździć freeride, będzie można zapomnieć. Chyba że ktoś będzie wyjeżdżał pierwszym krzesłem do góry i zdąży jeszcze podjechać. Chociaż nie, bo w gruncie rzeczy ratraki będą <laughs> ciągle jeździć i przygotowywać. Musiałby być naprawdę zdrowy opad w nocy. I to tyle, jeżeli chodzi o wieści o nowych inwestycjach w Szczyrk Mountain Resort. Dla mnie to zawsze zostanie szczyrkowski, jak pewnie dla większości z Was. Mam nadzieję, że rozwiałem wszelkie wątpliwości związane i plotki związane z nowymi inwestycjami, bo pojawiło się ich w ostatnim czasie bardzo dużo, było bardzo dużo sprzecznych informacji, więc na dzień dzisiejszy już wiecie, co może, bo nie musi wcale niestety, ale może powstać w najbliższych 2 latach tutaj w Szczyrkowskim Ośrodku Narciarskim czy w Szczyrk Mountain Resort. Mam nadzieję, że te inwestycje, czyli dwie nowe koleje, trasy poprawione, naśnieżanie na tych trasach, poszerzona Golgota, uruchomiona bieńkula, że to wszystko będzie dla nas przygotowane jak najszybciej, że nie będziemy musieli zbyt długo na to czekać, że maksymalnie za te 2 sezony będziemy mogli już korzystać z tych atrakcji. To wszystko ze Szczyrk Mountain Resort. Zasubskrybujcie kanał, naciśnijcie dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o następnych filmach. I co? Widzimy się w kolejnym vlogu. Do zobaczenia. Cześć!